Cześć wam, cześć wam. Słuchajcie, wraca mi głos. Wracamy do gry. <laughs> No dzisiaj piątek, słuchajcie, i będzie obiad bez mięsa, no i coś słodkiego na weekend. Rzeźki, miły poranek. Mówię, głos wraca. Dziecko niestety dalej chore, a ja zaczynam funkcjonować. No dobra, no to widzimy się pewnie w kuchni. No dobra, słuchajcie, mierzmy siły na zamiary. No niestety. <laughs> Machniemy dzisiaj jabłecznik według przepisu z Thermomixa. I wiecie co? Zrobię sobie dzisiaj latte. Jest przepis na latte. Zrobimy latte. Lecimy. Na pokrywie naczynia postawić mały dzbanek. Dzbanek. Czy ja mam dzbanek? Mam. Taki. <laughs> Postawimy. Lecimy dalej. 120 gram gorącej wody.
Fight.
No i dalej. O, tej wody. 6 czubatych łyżek kawy rozpuszczalnej. Dobra.
Proszę Państwa, za chwilę będzie, kto wygra.
Słuchajcie, my jeszcze dalej.
Kole czy Chris?
<clears throat> Nie do końca. Głos jeszcze mi trochę skacze,
Ale jeszcze kaszel.
ale już wrócił, mogę mówić. Tak, dziecko niestety dalej, ale jest chory, słuchajcie.
To nie fair, że trochę ci się kończy.
Szczeka, kaszle. <laughs> No nie fair, że ty już zdrowa, no ciotka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. O, coś podaje mi się. Góry. Dobra. Także dzisiaj będzie latte i jabłecznik. Obiad bezmięsny odpada. Wieczorem chcę zrobić, słuchajcie, mam nadzieję, że będę miała na tyle siły. Rybę po grecku sobie, no mam nadzieję. Do naczynia wlać 800 gram pełnotłustego mleka. Słuchajcie, no my z pełnotłustym nie do końca. My mamy dwójkę. Lejemy 800. No przecież może ktoś woli... Pusto było? Chyba tak. <laughs> Słuchajcie, może ktoś owsiane? No przecież, nie? Albo to z ziemniaków, pamiętacie, nie? Te mleka. Albo migdałowe.
Albo jakieś inne jeszcze, bo nie wiem, z czego tam można, z ryżu, ryżowe mleko. To znaczy napój. Dobra, lecimy. 2-3 łyżki cukru opcjonalnie. Czy dajemy do latte? 2 łyżeczki cukru? Nie, słuchajcie. A może łyżeczkę, żeby tylko tak trochę tak przełamać? Okej, koty szaleją, słuchajcie, słońce piękne.
Bo jest szaszorukowuch, dlatego.
Jest szasza rukawów, tak jest. Jest chłodnawo, ale przyjemnie słoneczko.
Ciociu, muszę ci coś powiedzieć szczęśliwego.
Łyżeczka cukru. I słuchajcie, pokrywa 5 minut, obroty 3 i podgrzewamy nasze mleko do temperatury 80 stopni. Wracamy za 5 minut. No dobra, słuchajcie, mamy, co dalej, co dalej? Ustawiamy obroty 10 sekund, gdzieś obroty 10 i 30 sekund. I dalej, i dalej. Coś połowę przelać do 4 szklanek. Aha, połowę mleka odlać. Wow, słuchajcie, ja 4 nie będę robić, ja robię tylko sobie. Więc robimy to trochę inaczej. Czyli co? Lejemy. Nie spojrzałam, na ile to, no, czepiacie się szczegółów. Słuchajcie, no połowa by poszła, a dalej co? Aha, jeszcze 20 sekund. No dobra, to niech to się nam jeszcze teraz miksuje, a ja dolewam kawy. I jest, i jest, słuchajcie. Otwórz się. No nie wiem, ta piana byłaby dobrze ubita, jakby rzeczywiście tego mleka było mniej. Wiecie? O. Wow, ale słuchajcie. No to tak. No to dzisiaj po prostu mniejsze porcje. Połowę, nie? I mam. Słuchajcie, mam. Ja przełamałam odrobiną cukru, wcale nie trzeba. No to co?
Pyszne latte z okazji Dnia Kobiet. No i będzie jeszcze jabłecznik. Zaraz wracamy. No słuchajcie, to jest nasz rysunek wspólny. <laughs> Tak wygląda wspólne rysowanie.
Cześć.
Chciałam Wam jeszcze teraz, zaraz Wam pokażę, ile ja dzisiaj dostałam kwiatów. Słuchajcie, to są moje kwiaty, jakie dzisiaj dostałam, a mam jeszcze wazon z goździkami. <laughs> To z okazji Dnia Kobiet. Normalnie otwieram kwiaciarnię. No dobra, bierzemy się, słuchajcie, za jabłecznik. No dobra, słuchajcie, lecimy z jabłecznikiem. Piekarnik rozgrzewamy zaraz, bach, formę natłuścimy, ciach, w międzyczasie jabłka mamy przygotowane, pokrojone. Do naczynia wkładamy 130 gram masła. To lecimy, słuchajcie, z masełem. Myśmy chyba już robili ten jabłecznik. <clears throat> Ale co tam, powtórzymy. Powtórzymy go jeszcze raz. Noża. Mam noża. O, wołos kopnęłam. Sorry, Winnetou. Także słuchajcie, kwiaciarnię otwieramy. <clears throat> Z głosem już prawie, że. Już prawie, że, już prawie, że. Latę już robimy w Thermomixie, także słuchajcie, ekspresu nie kupuję. Kawiarkę chyba i wystarczy. No, takie to widzicie numery. 130. No to mamy.
Mogą być pingwiny.
No to mamy. Już zaraz rób. 3 jajka, słuchajcie. Rozbijam jajka i zaraz jestem.
Pingwiny.
Słuchajcie, mam jajcoki. No, a na Wielkanoc to chyba będzie trzeba z 200 jaj. Już nie mam, słuchajcie, już. Już. 150 gram cukru. O, nie mam cukru.
Teraz będzie inny kolor.
Tak, teraz weź inny kolor i następny wyraz. Dobra, słuchajcie, lecimy.
Znalazłem.
Przegięłam 170. A tam kwaśne jabłka będą. <laughs> Brandy można dodać. My nie dodajemy żadnego brandy.
Myślałem, że ty chcesz zrobić ciasto marchewkowe. Ja raczej ciasto truskawkowe.
200 gram mąki pszennej. Nie mamy truskawek, żeśmy zjedli truskawki.
Aha. Właśnie my zjedliśmy. Gdzie one są?
Dobra. Słuchajcie, 200 gram zjedliśmy.
Zjedliście beze mnie?
Nie no, zjedliśmy te truskawki, co były, to zjedliśmy.
Nie.
Łyżeczkę proszku, łyżkę, 15 gram. Trochę dużo. Zaraz zobaczymy, słuchajcie. Proszku do pieczenia.
Ciociu, czy to są pary?
Zaraz.
No to teraz musisz... Nie, no nie.
Zobacz.
Który? Na jaką literkę to się zaczyna?
K, K, I, I, S, S, I, I, E, E, L, L.
Tak, tak, tak. Super, to jest ten sam wyraz i to jest kisiel. Słuchajcie, proszek sypię.
Dama, daba, daba, luli, luli, raka, raka. Cipi, cipi, luli, luli, raka, raka, ra, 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 raka.
Okej. Tu. Czyli pół paczki. Szczyptę soli. Szczypta soli. Tadam, tadam.
Cipi, cipi, luli, luli, raka, raka.
Tadam, tadam. I co dalej?
Cipi, cipi,
Zakładamy pokrywę z miarką. Obroty 6 i 20 sekund i zaraz jesteśmy. No i słuchajcie, mamy. My nie przez to, że to... Zobaczcie, no dlatego dajemy z papierem. Ciasto wlewamy do formy. Chyba nie wlejemy, bo ono się nie rusza. <laughs> Ono się nie rusza. Słuchajcie, spróbujmy jeszcze raz. Okej, bo chyba było za zimne masło. Zaraz jesteśmy. No dobra, machnęłam jeszcze raz te 20 sekund, słuchajcie. No jest trochę lepiej. <laughs> Tak, było za zimne masło, słuchajcie, tak, za bardzo. No jednak musi być, no ja wyjęłam prosto z lodówki, więc no trzeba zadziałać. Tak, dobra. Słuchajcie, lecimy. Wykładamy ciacho. Wygarniamy.
Znowu ty kocie.
Znowu wszedł na ciebie kot.
Piątuś, nie skacz.
Och. Kot namiętnie próbuje się kłaść na chorego Alana. <laughs> Nasz pituś. <clears throat> Dobra, słuchajcie. Taka ponoć kot się kładzie właśnie w chorym miejscu, nie? To mu się tam upycha. Ale pani doktor powiedziała, że jest wszystko ok i dała tylko syropek na kaszel, a mamy taki, że aż doprowadza do wymiotów, także no nie fajnie. Myślę, że chyba poszukamy innego pana doktora, czy tam pani. Zobaczymy. Na razie domowe sposoby, słuchajcie. Po swojemu. Dobra, rozprowadzone.
Mamy ciacho rozprowadzone po tortownicy. W miarę to wygląda. I dalej wylać ciasto z formy. <laughs> To wylaliśmy. Teraz słuchajcie, jabłuszka układamy.
Jak mamy odzyskać lodowisko, to musimy opracować całkiem nową taktykę.
Ciach. Słuchajcie, mam. Już wykładam.
Przepraszam, ale możesz mi łaskawie powiedzieć, co wy robicie?
Mam pokrojone jabłkoki.
Tymczasowo likwiduję lodowisko.
Już się wykładam.
Kowalski, jestem wolny. Podanie.
Wkładamy.
Ale to fajne.
Oni tam proponowali inaczej, a myśmy...
Bardzo ładnie, Kowalski. Podoba mi się ta fajka.
Ja pokroiłam w takie ćwiarteczki,
Zgaduję, że my też będziemy w nią grać. Maurice, sam ubraniami stroje.
takie paseczki wręcz bym powiedziała.
Najlepiej w sensie różowego, zmartwionego, ale bez szaleństw.
No i układam naokoło.
Wystarczy, żeby podkreśliły moją męskość. Nie ma takiej opcji. Mamy już pełen skład.
Ciach. No to lecimy.
Nie chcesz, żebym grał w twojej drużynie? Powoli zaczynasz łapać. A WF też zawsze wygrywają imprezy.
To lecimy nasze jabłkoki.
Ciekawe dlaczego. Kowalski, a teraz przećwiczymy podanie.
Szybkie ciasto, słuchajcie, moment i gotowe.
Szefie, a może jednak pozwolimy mu grać? Co bądź to jego teren.
Można obsypać przecież borówkami na przykład, tak? Ostatnio w Biedronce była promocja na owoce jagodowe, więc jakieś tam borówki
Zgoda, pokaż, co potrafisz.
Ciociu,
czy coś innego. Już momencik.
Jesteś pewnym wandalem.
on ma to jakąś laskę tym czerwonym.
Tak, idzie ci bardzo, jakie słowo najlepiej to odda? Tak, właśnie to. Okej, panowie, zostajemy przy starym składzie.
<clears throat> Dobra. I lecimy.
Przyjmiecie mnie do swojej drużyny, albo możecie wracać na swoje stare lodowisko.
Zaraz będziemy mieli. Dobra, z reszty kompocik.
Ależ oczywiście, że cię przyjmiemy do drużyny, przyjacielu.
O, no dobra. Ciach. I pieczemy, słuchajcie, no
Możesz ten... Być naszym
słuchajcie, pieczemy 30 do 40 minut w temperaturze 180 stopni.
A co tak znaczy być cheerleaderem? No jak to? Przecież to najważniejsza rola w całej drużynie. Właściwie to do nas też ważne.
No to co?
Ale dziś
Wsadzam do piekarnika. No i wracamy za te 40 minut. Taram, taram, słuchajcie, gotowy. Gotowy, gotowy, gotowy. Ojej, gotowy, gotowy, latacie. Dobra. Gotowy jabłecznik, słuchajcie, stygnie, bo gorący, wyjęty. No i co? I na dzisiaj tyle. Trzymajcie, <clears throat> no znowu. Trzymajcie się i do jutra. Pa, pa!